Siema, tu Johnny Reb. Słuchajcie, moi drodzy, temat tym razem też stereotypowo męski i promęski. Natomiast nie będzie to nic związanego z relacjami, z red pillem, nic z tych rzeczy. Do tego vloga, moi drodzy, mnie zainspirował jeden z ostatnich filmów fundacji AdArma, z którą się generalnie zgadzam, wspieram, popieram, gdzie mogę, to komentuję i udostępniam. Bardzo jestem wdzięczny za ich działalność, co nie zmienia faktu, że do pewnych ich tez co do praktyki tego, co proponują i co tam pan Jacek Hoga często w internetach opowiada jako swój idealny model dostępu do broni dla obywateli, no mam pewne wątpliwości, ponieważ, moi drodzy, jak widzicie, jak już ktoś mnie zna, to doskonale wiecie, że jak najbardziej jestem za, ideologicznie z fundacją się zgadzam, jestem wolnościowcem, prawoskrętnym libertarianinem, można tak powiedzieć. I tak, uważam, że oczywiście dostęp w miarę wolny do narzędzi do obrony jest dla obywatela wolnego i odpowiedzialnego niezbędny. Jednym z głównych... Aha, słuchajcie, oczywiście tak, ten film, który będę teraz może w jakimś sensie komentował, dotyczy noszenia przez obywateli silnych, czy wolnych, <laughs> przez obywateli wolnych i niezależnych i odpowiedzialnych Rzeczpospolitej Polskiej narzędzia do obrony, jakim jest nóż. Ja akurat pod ręką mam tylko taki składany kozik, który noszę przy sobie jako narzędzie. Powtórzę tutaj, słuchajcie, trochę kwestii z mojego własnego doświadczenia, które zresztą na któryś z poprzednich vlogów jakoś tam opisywałem, natomiast chcę to rozwinąć o taką bardziej społeczną stronę, ponieważ pisałem to czasami tam w komentarzach na kanale fundacji, ale jeszcze nie dostałem na ten temat satysfakcjonującej odpowiedzi. Ponieważ, moi drodzy, ja miałem taką przygodę, która mnie no dosyć boleśnie nauczyła, że noszenie przy sobie narzędzia do obrony, jeśli się nie ma wytrenowanych zdolności do natychmiastowej reakcji z użyciem tej broni, no to może się zdarzyć, że ta broń będzie bardziej problemem dla noszącego niż przewagą w sytuacji podbramkowej.
Tak, ponieważ tutaj zaprezentuję, to jest akurat replika, moi drodzy. Takie narzędzie, czy bardziej, jak najbardziej prawdziwe. Takie narzędzie jest jak najbardziej skuteczne w obronie przeciwko napastnikowi, czy nawet takie narzędzie. To już tam pan Jacek Hoga na ten temat pisał, to nie będę mówił, to nie będę specjalnie tego rozwijał, jeśli chodzi o noże, ale to tak na dobrą sprawę nie ma większego znaczenia, jakie to jest narzędzie, czy to jest nóż, czy to jest pistolet, czy to jest rewolwer czarnoprochowy, czy to jest nawet gaz. Ponieważ, moi drodzy, no tak to wygląda w praktyce, że najczęściej przez wszelkiego rodzaju napastników jesteśmy jakby zmuszeni do obrony, jest to zaskoczenie. I najczęściej, jeśli nie jesteśmy wytrenowani do tego, żeby wyciągnąć to narzędzie w ułamku sekundy, tak? Góra sekundę, półtorej, no to może być bardzo kiepsko niestety z nami. I po prostu kto mieczem walczy, ten może od miecza zginąć. Także moi drodzy, ja za każdym razem pod filmami Fundacji Adarma piszę: szkolcie się ludzie, ponieważ tak naprawdę to dobycie tej broni, bez względu na to, jakim to narzędziem do obrony ta broń jest, tak, jest kluczowe. Ten czas i zdecydowanie. Moi drodzy, jednym z głównych takich obrazowych, pięknych obrazków, którymi swoje poglądy i swoją działalność Fundacja AdArma obrazuje, to nie jest to, żeby tam 30-paro, 40-paroletni zarobieni biznesmeni nosili przy sobie klamkę i mogli, tak, tylko żeby coś takiego również mogła nosić sobie pani emerytka w torebce, czy 18-letnia dziewczyna gdzieś przy sobie. No więc, no właśnie, więc teraz tak, wszystko się rozbija niestety o to wyszkolenie. Ponieważ no, jest taka narracja prawej, libertariańsko-wolnościowej strony, z którą ja się generalnie statystycznie zgadzam i ideologicznie, tak, że powinniśmy móc mieć narzędzia do obrony. Natomiast W praktyce jest tak, że w naszym pięknym nadwiślańskim kraju, czy w naszym nieszczęśliwym kraju, jak to mówi redaktor Michalkiewicz, czy w naszym małym wielkim imperium, <laughs> jak mawia Rafał Otoka-Frąckiewicz, no, jest stosunkowo bezpiecznie, w związku z czym jakby w obecnej sytuacji bezpieczeństwa i niskiego nasycenia społeczeństwa narzędziami do obrony wszelkiej maści, czy chęci nawet obywateli do robienia takich rzeczy, po prostu przestępca, napastnik, który się decyduje na atak, raczej nie zakłada, tak, że jego ofiara będzie uzbrojona i wytrenowana w obronie, w związku z czym nasze szanse w takich warunkach oczywiście są dużo większe. Natomiast szczerze powiem, że to, co w sumie mój obóz polityczny, tak można powiedzieć, deklaruje, tak, że oczywiście duże nasycenie społeczeństwa bronią powoduje zwiększone ryzyko dla przestępców, w związku z czym statystycznie spada znacznie ilość przestępstw z użyciem niebezpiecznego narzędzia ze względu właśnie na ryzyko utraty zdrowia i życia przez napastnika. To prawda. Natomiast jeśli już taki napastnik się zdecyduje w takich warunkach zaatakować swoją potencjalną ofiarę, to będzie dążył do tego, żeby mieć jak największą przewagę, czy to ilościową, tak, że po prostu będzie ich więcej, tak, w pięciu napadną jednego, czy to taką po prostu przewagę zaskoczenia, tak, że wyskoczy zza rogu albo z tyłu zaatakuje, tak, że po prostu ofiara nie będzie miała szans nawet się obronić, lub po prostu będzie to przewaga, nie wiem, siły ognia na przykład, tak, czyli tak praworządny obywatel z małym rewolwerkiem w kaburce ukrytej gdzieś będzie sobie szedł i wyskoczy na niego dwóch typów, nie wiem, z pistoletami maszynowymi, tak, i co wtedy? Także, moi drodzy, no po obu stronach barykady przeciwników wolnego dostępu do broni i zwolenników wolnego dostępu do broni mamy jak zwykle polaryzację, która no ani jedna, ani druga, <laughs> jak zwykle w takich sytuacjach nie jest do końca taka prawdopodobna, tak, moi drodzy. Także takie są moje wnioski z tego.
Dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja uważam, że tak czy owak po prostu dobrze jest, jeśli mężczyzna czy kobieta, ale statystycznie prędzej mężczyzna ma takie ciągoty, żeby się wyposażyć. To wyposażyć to jest jedno, moi drodzy, a wyszkolić to jest drugie, tak? To, że ja dysponuję takim narzędziem, to nie znaczy, że ja z nim chodzę po ulicy, ponieważ wytarganie z zapoły płaszcza, z rewolweru z 8-calową lufą, moi drodzy, w pół sekundy, no to powiem szczerze, wątpię, żeby było możliwe. Oczywiście, jak tylko będę miał okazję się wybrać na strzelnicę z kimś jeszcze, kto będzie na przykład mi mierzył czas, gwizdał na czas, żeby mógł to sprawdzić po prostu, tak, na strzelnicy. Na dystansach obronnych, czyli tak między 5 a 7 do 10 metrów, w porównaniu na przykład z jakimś współczesnym narzędziem tego typu, to wtedy będę mógł wyciągnąć praktyczne wnioski na podstawie własnej obserwacji osoby niespecjalnie w tym temacie wyszkolonej. I będę miał wtedy być może jakieś argumenty do dyskusji takie praktyczne z władzami fundacji AdArma, ponieważ mój główny zarzut do fundacji AdArma jest właśnie taki, że no, promuje dostęp, a niespecjalnie promuje szkolenie i kulturę, tak? To bo jakby noszenie ze sobą narzędzia do obrony powoduje pewne nastawienie psychiczne, pewną gotowość do zachowań, które mogą skutkować, no słuchajcie, zderzeniem z systemem prawnym, tak? Nawet jeśli ta obrona nam się powiedzie i napadnie, znaczy napastnikowi stanie się jakaś krzywda, no to będziemy przez kilka lat się bujać w sądach, moi drodzy. Także nie każdy jest gotów na to, żeby taką decyzję podjąć. Natomiast uważam, że dobrze było promować takie odpowiedzialne, obywatelskie postawy wśród obywateli najjaśniejszej Rzeczypospolitej, moi drodzy. Dobra, i teraz no już gadam ponad 10 minut, prawie 12. Kto lubi słuchać moich vlogów, byłbym wdzięczny za łapkę w górę. Byłbym wdzięczny również za komentarze, bo komentarze to jest sól tego kanału, moi drodzy. Uwielbiam z wami dyskutować. Kto jeszcze nie subskrybuje, a lubi słuchać, to zachęcam do subskrypcji. O, co dalej? No, na dziś wystarczy i tym optymistycznym akcentem nara.